Poznaj najnowszą odsłonę wózka Pascal. Wózek, w którym nawet najdrobniejszy detal został perfekcyjnie dopracowany, żeby cieszyć oko i oferować maksymalną funkcjonalność. Budkę gondoli wózka Pascal możesz wygodnie złożyć poprzez dociśnięcie przycisku. Rozszerzany klin w budce sprawia, że można ją szeroko rozłożyć, chroniąc dziecko przed wiatrem czy słońcem. Możesz szybko złożyć daszek, by mieć oko na dziecko w gondoli. Odkrywana siatka wentylacyjna zapewnia dodatkową cyrkulację powietrza podczas spacerów w ciepłe dni. Po rozłożeniu wózka należy umieścić stelaż oparcia w odpowiednich przegrodach, co pozwoli na regulację jego kąta nachylenia. Torba w wózku Pascal to połączenie funkcjonalności z unikatowym wzornictwem. W środku znajdziesz folię przeciwdeszczową, moskitierę oraz uchwyt na kubek, który możesz zawiesić na ramie wózka. Pascal jest wyposażony w torbę umieszczoną w koszyku na dole wózka. Jest bardzo pojemna i możesz ją wygodnie wyjmować. W wózku Pascal rączka ma bardzo szeroki zakres. Brak tylnej belki sprawia, że nawet wysoka osoba może wygodnie spacerować z wózkiem. Blokadę i zwolnienie blokady wózka umieszczono przy tylnych kołach. Koła są obrotowe, jednak możesz je szybko zablokować poprzez naciśnięcie przycisków. W wózku zastosowano system SAS, który pochłania wstrząsy podczas jazdy po nierównościach. Boczne amortyzatory Soft Hard możesz ustawić w dwóch trybach, miękkim i twardym, w zależności od nawierzchni. Aby wypiąć gondolę, naciśnij i przytrzymaj przyciski po jej obu stronach, po czym ją unieś. Pascal jest wyposażony w adaptery podwyższające punkt mocowania gondoli. Po ich wypięciu możesz zainstalować gondolę także na niższym poziomie. W gondoli pokrowiec możesz wygodnie odpiąć za pomocą praktycznych nap. Materacyk w gondoli Pascal jest wyposażony w pokrowiec. Bez problemu zdejmiesz go do prania.
Boczne pałąki w gondoli zapewniają jej stabilność. Pamiętaj o ich pełnym, prawidłowym rozłożeniu zgodnie z instrukcją. Aby złożyć gondolę, rozpocznij od złożenia bocznych pałąków, następnie złóż gondolę. Pascal to wózek 2 w 1. Oprócz gondoli jest on wyposażony także w siedzisko spacerowe. Możesz je wpiąć przodem lub tyłem do kierunku jazdy. Odpinany pokrowiec na nóżki sprawdzi się podczas spacerów w chłodniejsze dni. Jest mocowany na napy, dzięki czemu jego przypinanie i odpinanie jest bardzo wygodne. Po naciśnięciu wygodnego przycisku możesz wypiąć barierkę, co ułatwi umieszczenie dziecka w spacerówce. Szeroka klamra bezpieczeństwa posiada tapicerowany ochraniacz, co zapewnia komfort podczas długiego podróżowania w wózku. Miękki materacyk pozwala na zajęcie stabilnej i wygodnej pozycji przez młodego pasażera. Podnóżek w wózku Pascal ma możliwość wywinięcia, co pozwala komfortowo podróżować wysokiemu dziecku. Budka w spacerówce ma szeroki zakres regulacji. Odkrywana siatka wentylacyjna zapewnia cyrkulację powietrza w wózku, a jednocześnie pozwoli mieć oko na dziecko skierowane przodem do kierunku jazdy. Wózek Pascal pozwala na zajęcie leżącej pozycji. Wielostopniowa regulacja pozwala na ułożenie dziecka tak, aby było mu wygodnie. Dużym atutem wózka Pascal jest możliwość złożenia konstrukcji z wpiętą spacerówką. Aby to zrobić, maksymalnie złóż podnóżek, skieruj koła błotnikami do przodu, złóż budkę spacerówki, a następnie naciśnij przyciski po obu stronach konstrukcji i delikatnie dociśnij wózek do dołu. Rozłożenie wózka jest równie proste. Naciśnij przyciski po obu stronach stelaża i ciągle trzymając pociągnij konstrukcję do góry. Wózek można złożyć także ze spacerówką wpiętą tyłem do kierunku jazdy. W tym celu ustaw podnóżek na równi z siedziskiem i maksymalnie złóż oparcie. Potem wystarczy już tylko nacisnąć przyciski po obu stronach konstrukcji i złożyć wózek. Prezentowany materiał ma charakter promocyjny w celu zapewnienia bezpieczeństwa dziecka oraz poprawy komfortu użytkowania produktu. Zapoznaj się z jego instrukcją obsługi.